Samotno ma różne oblicza. Jak sobie radzić z samotnością? Samotno to zjawisko społeczne, które w ostatnim czasie rozprzestrzenia się w bardzo szybkim tempie. Samotno zwykło się kojarzy z podeszłym wiekiem, kreska albo czy czasem emerytury. Niektórzy zbyt bo samotno bez zastanowienia kierujmy w stronę osób od lat próbujących stworzyć związek, ale kiedy porzucimy zbudne stereotypy i przyjrzymy się temu, jak naprawdę wygląda samotno, mo kreska m by zaskoczeni. Przeczytaj wice, czym jest samotno i dowiedz się, jak sobie z niej radzi. Samotno mo kreska eby czasem poznawania swoich mokreska liwoci i potrzeb. Samotno, czym jest? Samotno to stan, w którym czujemy brak bliskiej relacji, zaburza ona nasze poczucie bezpieczeństwa, wpływając jednocześnie na wiele obszarów kreska życia psychicznego i fizycznego. Osamotnienie dotyka zarówno młodych, jak i starych, tych, którzy szukają swojej drugiej połówki, ale niczym nowym nie jest równie kreska samotno w map kreska etstwie. Na samotno nara kreska one zarówno osoby bardzo niemiabe, jak równie kreska te, które swojej energii oniemielają otoczenie. Coraz więcej osób skarż kreska y si na to, kreska e nie ma z kim porozmawia, brakuje im relacji, w których mógł czuć się swobodnie i bezpiecznie. Z jednej strony bowiem dzięki nowym technologiom mo kreska m nawiązywa mnóstwo znajomości i podtrzyma relacje z bliskimi na odległo, z drugiej jednak okazuje się, kreska e nowe technologie to jedynie namiastka, złudzenie, które nie przekłada się na realne poczucie bycia w relacji. Nowe technologie są ułatwieniem na etapie tworzenia i podtrzymywania relacji, ale nie stanowi jej fundamentu. Kreska ne oblicza samotności. Samotno z wyboru nie powinno się myli samotności z samodzielności. Nie kreska da osoba, która kreska je sama, jest samotna. Jest grono ludzi, którzy mają mniejszy kreska reszta populacji potrzeb budowania bliskich relacji. Ich samotno ma niewiele wspólnego z poczuciem osamotnienia.
Wybrali taki sposób kreska życia, który jest dla nich najbardziej komfortowy. W przypadku tej grupy próby walczenia z samotnością z PBZN mok na niczym, bo nijak to się ma do ich faktycznej potrzeby stymulacji społecznej. Sytuacja rzekomej samotności jest dla nich komfortowa i nikt nie powinien próbować ingerować w to na sip. Samotno singla. A jak ma się do samotności bycie singlem? Tak popularne od pewnego czasu pojęcie singla jest odpowiedzi na zmieniający się świat i układ społeczny. Brak przymusu zakładania rodziny od razu po wejściu w dorosłość, globalizacja i zwiększająca się kreska liwo rozwoju jednostki sprzyja kreska życiu w pojedynk, zwłaszcza wśród młodych ludzi. Bycie singlem, o ile jest wynikiem wiadomego wyboru, a nie przykrywk dla niemiaboci, obaw i tym podobne, mokreska by bardzo korzystnym z rozwojowego punktu widzenia etapem. Czas badania swoich mokreska liwoci i potrzeb, przekraczania strefy komfortu i zbierania doświadczeń mokreska stanowi bogactwo, które wniesiemy do związku, je kreska eli przyjdzie ju kreska na to czas. Samotno w map kreska etstwie bywa, kreska m mimo kreska życia w wieloletnim związku czujemy się samotni, niezrozumiani, pozbawieni wsparcia. K kreska D związek ma swój dynamik, a kolejne jego fazy przekreska lwamy z in i intensywności. Jednak kiedy poczucie osamotnienia staje się CZ, ci codziennej rutyny i zaczyna dominować relacji, warto zastanowić się nad zmian. Przyjrzenie się swoim potrzebom, szczera rozmowa lub terapia partnerska mog okazać się bardzo pomocne. Mimo różnych wariantów bycia w pojedynk, osoby, dla których samotno jest negatywnym doświadczeniem, nara kreska one s na wiele konsekwencji. Nie da się ukry, kreska EWP by w samotności na stan psychofizyczny jest du kreska Y. Jej długo trwa, bo kreska e si wiza zobni kreska onym nastrojem, poczuciem LQ czy WRCZ dolegliwościami somatycznymi. Osoby cierpiące na samotno CZ, miewaj problemy ze zdrowiem i trudniej radz sobie w kryzysowych sytuacjach.
Jak radzi sobie z samotnoci? Je kreska eli z jakiego powodu, mimo cechaci i starat, nie udało się jeszcze stworzyć wymarzonego związku, warto zadba o pozostałe relacje. Rodzina, przyjaciele, bli kreska si i dalsi znajomi to równie kreska relacje, które wzbogacaj, zwiększaj poczucie bezpieczeństwa i bliskości. Zaangażowanie w tego typu relacje jest treningiem społecznym, ale równie kreska stwarzaj szans na poznanie kogo nowego, kogo, kto mo kreska esta si kim bliskim. CZ to poczucie osamotnienia tak zaw kreska a pole widzenia, kreska e zaczynamy mnie wra kreska e nie, kreska e je kreska eli nie jestem w związku, to nie mo kreska m b s z c z, liwi albo, kreska e nie zasługujemy na stworzenie SZCZ, liwego związku. Zachęcam wtedy do zadania sobie kilku pytań, czy dopóki nie znajdę drugiej pobówki mam caba reszt kreska ycia zawiesi na kopku? Od bo kreska y kreska ycie na potem? Czy mam zrezygnować z radości, dowiadczet, rozwoju dopóki nie jestem z kim? Co sprawia, kreska e czuję się spełnionym, SZCZ, liwym CZ bowiekiem. Kiedy mimo bycia w samotności doświadczam momentów radosnych. Gdzie jest źródła poczucia mojej wartości? Co sprzyja temu, kreska e czyjeś wartościow osób? Po zrobieniu krótkiego przeglądu mo kreska e si okaza, kreska e poza byciem lub niebyciem w związku kreska ycie sk bada si z wielu obszarów, w których kryje się rado, satysfakcja i spełnienie. Nie chodzi o to, by bagatelizować poczucie osamotnienia, ale urealni je. Udawanie, kreska e jestem ESZCZ, liwi, kiedy nie jestem, to zły pomysł, ale uzalekreskanianie poczucia dobrostanu od stanu cywilnego równie kreska nie jest korzystne. Kiedy powodem samotności jest strata kogo bliskiego, warto da sobie czas. Przekreska Y swój samotno, poby w niej i dowiadczy wszystkiego, co ze sobą niesie.
Poczucie straty musi w pewni wybrzmie, zanim powrócimy do równowagi i ewentualnej gotowości tworzenia relacji. CZ to bywa tak, kreska E towarzyszcy poczuciu straty kreska al, zbo i gniew, zaczynaj dominowa nasz rzeczywisto. Je kreska eli ten stan przecigasi i mimo upbywajcych tygodni i miesięcy nie czujemy, kreska E wracamy do równowagi, warto skorzystać ze wsparcia specjalisty. Strata kreska życiowego partnera jest jednym z bardziej stresujących wydarzeń w kreska życiu, dlatego te kreska mimo naturalnych bonności organizmu do regeneracji bywa, kreska E nie obdzie się bez wizyty w gabinecie psychologa. Warto wiedzieć, dlaczego nie chcemy być samotni? Dlaczego tworzenie trwałych, głębokich więzi jest dla nas tak ważne? Jak w większości pytań tego typu odpowiedź brzmi, ewolucja. Dawniej przynależno do grupy, stada, miała bezpośrednie przebo kreska E nie za zdolną przetrwania jednostki. Tylko BDCCZ, ci większej caboci CZ bowiek miał szans zapewni sobie bezpieczeństwo fizyczne, dostateczny do pokarmu i schronienia, mokreska liworozmna kreska ania i wychowania potomstwa. Jeszcze nie tak dawno temu, z punktu widzenia ewolucji, pojedynczy Homo sapiens był skazany na mier w chwili, gdy zdecydował po odejściu od stada. Do tej pory jeden z cechat niestosowanych kar jest izolacja i zamknięcie. Samotno i negatywne doznania związane z niej, miałaby stanowi sygnał postrzegawczy dla CZ człowieka. To informacja, jest zbyt daleko od stada lub zbyt długo poza nim, to mokreska eby niebezpieczne. Wiele darów ewolucji, które dawniej ratowały kreska życie we współczesnym wiecie mogły źródłem dyskomfortu. Jednak, wiadomo negatywnych konsekwencji samotności mokreska eby inspiracji do podjęcia ryzyka i stworzenia własnego stada, jakkolwiek nie miałoby ono wygląda.
Niezale kreska nie od kreska życiowych wyborów, K kreska D czasem odczuwa samotno. Doświadczenie to nie omija nikogo. Ze względu na zmiany kulturowe samotno przyjmuje różne formy, ale emocje, które jej towarzysz i to, jak wpływa na stan psychofizyczny CZ człowieka, niezale kreska nie od otaczającej nas rzeczywistości, jest takie same. Warto samotności doświadczy, mo kreska e by cenna lekcji, ale kiedy zaczyna dominować wszystkie obszary kreska życia, nie SB kreska Y to nikomu. Zachęcam do podjęcia próby wyjrzenia poza swój samotno, docenienia relacji, które już kreska mamy i poszukania źródeł satysfakcji we wszystkich sferach kreska życia, nie tylko tej związanej z relacji z drugą osób w związku. L jednak mimo samodzielnych prób wprowadzenia zmian ciągle towarzyszy nam osamotnienie, pomocna mo kreska e okaza się wizyta u specjalisty. Szczera rozmowa w bezpiecznych warunkach o tym, skąd wzięła się samotno i co z niej zrobi, mo kreska e przyniesie cenne rozwiązania.